Większe, to po sezonie tak działa to tam, prawda,
Takie mniejsze to
A to prawda, jest albo nabrzeżne i są te dodatkowe opłaty takie do tej karty, to sobie kupujecie takie rzeki i można sobie wędkować. To zależy, jak ktoś często przyjeżdża, prawda, bo są te, prawda, okresowe albo na cały sezon, to wtedy, prawda, okresowe takie, no.
Nie, raczej okresowe. Jak ja wędkuję, chłopie.
W tym roku byłem raz. Jak wiecie, to jest zalew, to nie jest jezioro naturalne, tylko zalew, oczywiście tam kurwa, wędkować w stronę, to nie wiem, w zatoce, a to taką kilka miejscowości przy budowie tego zalewu zostało wysiedlonych, płotami mniej więcej zalew ciągły.
Jak pan ma na imię?
Konrad.
Konrad Buczowicz. Weź się nie. Jezus, jakby mi w oko leci Ale
Ale fajnie. O. Ale to ja
Ale
O, ja też jestem tak.
Panie! Panie!
Co?
Ja
Daj.
Pozostałości.
Tatuaż czerwony.
To jest to ten dzień.
Pan chodzi na solarium.
Nie, bo jeszcze wyżej.
Ale co? To pani to się... Oni mają puste i to żydki. Daj się napić. Twoje? Nie moje, to ich. Mogę łyka? Nie chyba. Dzięki, mamo.
Przy studni, która ma aż 60,5 metra głębokości. Jak myślicie, ile lat mógł trwać proces drążenia tej studni w wieku XIV?
Ile lat? 10.
Ile lat?
4.
Więcej niż 10.
20.
20, dokładnie 20 lat. Czyniono to w ten sposób, że w litą skałę wbijano drewniane pale, na noc je polewano wodą, one pęczniały i kawałek po kawałku, kilka centymetrów na dzień, rozsadzały skałę.
Jezu.
I moi drodzy, ze studnią związana jest kolejna zamkowa legenda. Otóż dawno temu do zamku wprowadziło się pewne młode małżeństwo, Brunhilda i Bogusław. Na początku byli bardzo zakochani, świata poza sobą nie widzieli, ale z czasem Brunhilda zaczęła się tu nudzić, z dala od miasta, od swoich koleżanek, od miejskich rozrywek i zaczęła się kłócić ze swoim mężem, czyli Bogusławem. Kłócili się tak głośno, że zaczęło to przeszkadzać pozostałym mieszkańcom zamku i podjęli oni decyzję, że przeniosą to kłótliwe małżeństwo tutaj do wieży zamkowej. Tutaj mury są już grubsze, no i znajduje się ona z dala od części mieszkalnej. W wieży kłótnie zamiast ustać jeszcze bardziej się nasiliły i w pewnym momencie Brunhilda wzięła ulubioną wazę Bogusława i rozbiła mu ją na głowie. Ten w przypływie złości odepchnął od siebie małżonkę. Pech chciał, że stała ona w pobliżu otwartego okna i wypadła przez to okno, wpadła właśnie wprost do tej studni.
Nie.
Zaraz wam wytłumaczę, gdzie jest, albo może już tutaj widzicie pierwsze okno z szybkami po lewej stronie.
Tak.
I skierujcie wzrok w prawo i tam jest taki łuk z kamieni. Kiedyś tam znajdowało się to okno, ale zostało ono zamurowane, aby ta tragedia oczywiście więcej się już nie powtórzyła. Moi drodzy, co dalej następuje? No początkowo Bogusław ucieszył się, że pozbył się problemu, ale z czasem zaczęły go dręczyć wyrzuty sumienia. Chodził po zamku, nie wiedział, co ze sobą zrobić. W końcu przyszedł do studni i krzyknął: przebacz mi, Brunhildo. Ze studni usłyszał głos: przebaczam ci, Bogusławie Łysy. Bardzo się ucieszył, że żona mu wybaczyła, choć zastanawiał się, czemu nazwała go łysym, skoro wcale łysy nie był. Oczywiście zagadka wyjaśniła się już rankiem następnego dnia, kiedy po przebudzeniu Bogusław popatrzył w lustro i okazało się, że na jego głowie nie pozostał ślad po włosach. Taka właśnie była kara Brunhildy. I moi drodzy, Brunhilda od wtedy mści się na wszystkich niewiernych panach. Jeżeli któryś z panów przyjdzie do studni i krzyknie imię swojej ukochanej, a jest coś, o czym ona nie wie, a wiedzieć powinna, to też może stracić włosy. Także jeżeli jest tu jakiś ochotnik, panowie, może chcecie coś spróbować? Nie?
Maksiu, spróbuj!
Dobrze, moi drodzy, jeżeli jeszcze chodzi o duchy zamkowe, widzieliście znak przed zamkiem?
Tak.
Właśnie po 21 Brunhilda wychodzi ze studni, spaceruje sobie tamtym krużgankiem w ręku, trzyma oczywiście włosy Bogusława. Tuż za nią pojawia się Bogusław i tak wlecze się za nią i woła: przebacz mi, Brunhildo. Ponoć rankiem pogodzeni małżonkowie siadają tu przy studni, a kolejnego wieczoru historia powtarza się od nowa, bo oczywiście rankiem znikają, później my tutaj turystów przyprowadzamy, a kolejnej nocy znowu to samo.
Na podstawie, no niestety nie miałam okazji tutaj być po zmroku. Na podstawie tej legendy powstał również serial Wakacje z duchami. Może ktoś z Was już się spotkał, raczej pewnie oglądali.
Igor.
Jak widzieli Wakacje z duchami, to właśnie jest ta historia.
Widziałem to coś.
Chcecie pozdrowić Brunhildę?
Beznadziejnie.
Nie.
Nie.
Tak.
Czemu nie? Nie chcecie?
Pozdrawiam!
Może sprawdzimy, jakie jest echo ze studiu, co?
Tak.
Podejdźcie jak najbliżej. Ja powiem 3, 4, a wy krzykniecie przebacz mi Brunhildę, dobra? Uwaga. 3, 4.
Przebacz mi, Brunhildo!
Jest?
Nie ma.
Jest, jest.
Woda.
Dobrze, moi drodzy, jeszcze tam pod krużgankami.